Proszę Państwa, chcę Państwu pokazać pewien materiał dotyczący Donalda Tuska i powiem, że byliście Państwo świadkami wszyscy zdarzeń tak zwanych nadgranicznych, przygranicznych. A teraz popatrzcie, jaka jest wersja Donalda Tuska tych samych zdarzeń. Więc ja myślę, że mamy do czynienia z mistrzem konfabulacji, ale zakłopotanym. I proszę Państwa, może się okazać za chwilę, że problem uchodźców w Europie to jest problem, proszę Państwa, sprowokowany przez Polskę. Tak więc posłuchajcie uważnie i zobaczcie, co nam się szykuje na głowę.
Dalej pan obiecuje, że Polska nie będzie przyjmować narzuconych migrantów?
Znaczy, dokładnie to wszystko dzisiaj robimy.
Tylko czy nie będziemy płacić? Bo pamiętam, w lutym pan mówił, nie będziemy płacić.
Nie będziemy płacić. I to znaczy, słuchajcie, bo to jak powiedziałem, że nie będzie można składać wniosków o azyl w Polsce, to ludzie się pukali w głowę niektórzy. A jak to możliwe, w ogóle nikt się nie zgodzi w Europie. Pojechałem, powiedziałem, że tak by...
Tak było.
Tak, jest. Jest w tej chwili tak, jak powiedziałem, że ma być i tak jest. I wszyscy to musieli zaakceptować w Europie. Powiedziałem Niemcom, nie będziemy przyjmować od was żadnych migrantów. PiS manipuluje, bo mamy sytuację taką, że często dochodzi do, i to jest na dość dużą skalę, że Ukraińcy, którzy są w Polsce, usiłują przejść do Niemiec i na przykład nielegalnie pracować. I Niemcy chcą, żeby oni do Polski wrócili, skoro z Polski przyszli. I to jest oczywiście problem do rozwiązania. Ale powiedziałem Niemcom, że nie ma mowy, aby wysyłali do Polski migrantów, którzy przekroczyli nielegalnie różne granice, docelowo chcieli trafić do Niemiec i teraz Niemcy będą nam to ich odsyłali.
I co na to rząd niemiecki?
No, dla nich to też jest trudna sprawa, bo dla nich migracja też jest tak samo ważnym problemem jak w Polsce.
No AfD rośnie w siłę.
Ale przecież ja też otwarcie mówię, ja będę gotowy zamknąć granice. Nie chcę krzywdy dla Polaków, którzy chcą przekraczać granice, bo na przykład pracują w Niemczech, mieszkają w Polsce albo odwrotnie. Powiedziałem Niemcom, jeśli będziecie próbowali przesyłać nam migrantów, to w ostatecznym momencie zastosuję artykuł 72, który pozwoli na wypowiedzenie czasowe ze względu na bezpieczeństwo wszystkich zobowiązań traktatowych.